Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu, mam zaszczyt się przywitać z, z, z Państwem i zakomunikować coś, co Państwo zapewne wiedzą, że dzisiaj jest Dzień Matki. Ktoś wymyślił Dzień Matki i jest taki dwudziestego szóstego maja. Słuchajcie, yy, <laughs> zawsze, oczywiście matka cudowna, cudowna postać każ- dla każdego z nas. Natomiast mnie się kojarzy wszystko czerwone Chmielewskiej, nie wiem, czy Państwo czytali. Tam w, w pewnym momencie któraś z bohaterek ze Skandynawii, która nauczyła się polskiego, ale nauczyła się polskiego tak, że mówiła bardzo starą składnią, spytała komisarza policji chyba, czy ta dama to wasza mać? I do tej pory mnie to <laughs> okropnie rozśmiesza mnie ten tekst, związany jest poniekąd z matką. Proszę Państwa, jest wiele pięknych pieśni na temat wyżej wzmiankowanej matki. Natomiast jest również pieśń francuskiego piosenkarza, którego dzisiaj po raz pierwszy Państwu przedstawię. Jean-Paul Bardzo proszę. Mamy święto wszystkich mam, fajnych mam ja sporo znam. Uwielbiałem różne damy, z nich najlepsze były mamy. Afer z tego cały kram. Mama ma to, mama ma to, że kocha pieszczoszkę swą, pieszczoszkę swą lub pieszczocha. Mama ma tak, ma takie wielkie serce, mama ma tak, że kocha najgoręcej. Mm. Spory wybór super mam, doceniałem tu i tam, bo się mama zna na rzeczy, mama tuli, mama leczy. Mama, pam param pam, pam. Mama ma to, mama ma to, że kocha pieszczoszkę swą, pieszczoszkę swą lub pieszczocha. Mama ma tak, ma takie wielkie serce, mama ma tak, że kocha najgoręcej. Prawie wszystko zrobił żem, będzie więc crème de la crème. Gratuluję wszystkim mamom, że wielbiły mnie tak samo. Mamy, kocham was. Je t'aime. Je t'aime.
O, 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 merci, panie Jean-Paulu. E, jeszcze imieniny. Państwo pozwolą, dwudziestego szóstego imieniny maja obchodzą Adalwin, Adalwina, Alwin, Alwina, Angelika, Eleuteria, Eleuteriusz, Eleutery, Emil, Ewelina, Filip, Filip, Neriusz, Karp, Kwadrat, Lambert, Lamberta, Paulina, Teodor, Więcemił, Zachariasz i Zachary. Karp powinien obchodzić dwudziestego czwartego grudnia. A może mi się coś pokiełbasiło. Wszystkie mamy całuję. Do zobaczenia. Do jutra.